No hejka, co tam jak tam, Doomer Jack z tej strony, witam was w kolejnym Piątku Grozy. Tym razem w grze pod tytułem The Interview, która z tego co słyszę ma bardzo fajną catchy muzyczkę, taką wiecie, jak w windach. <laughs> Anyway, co to jest? Jest to gra z serwisu itch kropka i o oczywiście, prawdopodobnie w Unity Engine, w sumie nie wiem. Yy, I będzie ona o tym, że idziemy na rozmowę o pracę w miejscu, w którym chyba nie za bardzo będziemy chcieli pracować. Także bez przedłużania, sucharek i lecimy. Jak się rozmnażają żółwie? Powoli. <laughs> Rozpoczynamy The Interview by Jeff Alday, czy Allday, jakoś tak. Okej. Proszę do kolejki. Sukces! No. Eee, tu nas jakaś kamerka śledzi. Hmm. Czy ja po prostu... Ugh, jaka brzydka lodówka. Czy ja mam po prostu iść dalej? Okej. Ta firma pracowała zero dni bez żadnego wypadku. Najlepszy rekord bez wypadku? zero dni. Aha, czyli codziennie jest jakiś wypadek? Dobrze to rozumiem? Peace two, czyli gulasz z groszku. No dobra, chyba musimy wyjść stąd. Albo i nie. Coś tu strasznie brzęczy. Czy to ta kamera? Czy mamy usiąść? Hmm. O co tu chodzi? A, to był... Wow! To był guzik! <laughs> Dobra, gdzie my jesteśmy? Nastawienie umysłu, czy też po polsku, jakbyśmy powiedzieli normalnie, mindset to nic. Your dreams will never overcome your fears. Twoje sny nigdy nie przezwyciężą twoich strachów, lęków. Whatever you are, be a bad one. Kimkolwiek jesteś, bądź tym złym. Better days will never come. Dobre czasy, lepsze czasy nigdy nie nadejdą. Do your job without passion or not at all. Rób swoją pracę bez pasji albo w ogóle. In the end you can only blame yourself. Na koniec i tak możesz winić tylko siebie. Never try, never fail. Nigdy nie próbuj, nigdy nie, nie, popeł- nie popełniaj porażki. Nigdy nie przegrywaj. You're one day further from your goal. Jesteś jeden dzień dalej od swojego celu. Strasznie słabo motywujące hasła, powiem szczerze. No dobra, i co tu się dzieje?
Holy shit. Jakiś tunel? Miała być rozmowa o pracy, a to bardziej wygląda jak jakiś tor przeszkód, jak na razie. Taki, wiecie, z zagadkami logicznymi. Always be closing było, a jest losing. I zawsze przegrywaj. Wow, cześć ziomuś. Też czekasz w kolejce do pracy? Uuu. <laughs> Zniknął. Okej. Dzień dobry. Employee, this is registration. What do you want? I guess I'm here to register. I have no idea. I have no idea. Overflowing with confidence, eh? Aha, dobra. To register, we will ask you a series of multiple choice questions. How many questions are there? We'll ask the questions, just so you know these are there are wrong answers. Okay, czyli będą złe odpowiedzi w tych pytaniach. Should your registration be unsuccessful, you will be removed immediately. Okay, what do you mean by removed? It's a verb. It means we'll drag you out with the trash. <laughs> Question one. Do you understand the conditions of registration? Yes. Do you agree that the to, przepraszam, to hold the organization harmless in the event of injury or death? Też ma tylko wybory yes. How do you spend your free time? Thinking about work, talking to other people about work, working. Powiedzmy, że pracujemy. What is the color of success? Czarny. <laughs> How will you respond when your superior asks you to redo a task you spend hours on? I will gladly redo my work. Oczywiście, że tak. What is your work style? Working long hours with little rest, long hours with little rest and low pay, long hours with no rest and no pay. Tak, pracujemy bez odpoczynku i bez, bez płacy. <laughs> If you could invent anything, what would it be? Hmm, trzecia ręka. A pill that eliminates the need to sleep and eat. Office chairs with toilets for seats. No, to by był wypas. Processing answers. Surprisingly, no errors detected. You may proceed. Dziękuję. Go away. <laughs> Okej. Czyli podałem wszystkie odpowiedzi takie, jakbyśmy byli pracocholikami. I idziemy dalej. Sugeruję, że tak naprawdę nieważne, co byśmy wybrali, to pewnie mm, byśmy przeszli dalej. No dobra, lewo czy prawo? Lewo. Powiedzmy.
Okej, czy to jest moje stanowisko pracy? Pałka baseballowa, kserokopiarka. Okej, chyba musimy jednak pójść na prawo. Na razie mało horrorowe, chociaż jest takie, wiecie, awkward, disturbing. Nie wiadomo, o co chodzi. Time to test your problem-solving skills. Tell me more. We discovered the interns changed all the door codes around the office. What did you do when you find out? We terminate them <laughs> permanently. Except Eric, we can't find him. Eric is quite difficult to manage. What do you mean? He can't keep his hands to himself. Oh. Anyway, we reset all the door codes except the one in this room. What do you want me to do? See if you can figure that out. It will show us if you're company material. Okay, do you accept this challenge? Yes. Good luck, chump. Czyli zmienił kod jakiś typo i w zasadzie nie wiem, co mam tutaj zrobić. Jakiś labirynt szafeczek i... Jak tam szafeczek? Okej, jest zero. Czyli musimy pewnie znaleźć cztery cyfry. Czy coś takiego. Mamy zero. Hmm, okej, tu pewnie będzie kolejna. zero siedem. Oh shit! Erik, to ty? To ty zmieniałeś kody, chamie? <laughs> Jesus, ja się wystraszyłem tego. A tak myślałem, że on się jeszcze kiedyś pojawi. Dobra, w każdym razie było zero siedem. E, no i szukamy pewnie jeszcze jednej szafki. Okej, tu kolejna. zero siedem dwa. Cześć Erik, co tam? Tak myślałem, że będziesz tu czekać. Mhm. zero siedem dwa i dwa. No nie wiem, tak myślę, że to już będzie wszystko chyba. Eee, tak. No dobra, zero siedem dwa dwa. Nope. zero dwa siedem dwa. Nope. siedem dwa dwa zero. siedem zero dwa dwa. O Jesus. Ile tu jest kombinacji?
Dobra, to już chyba wszystkie, jeśli chodzi... Jeszcze siedem dwa dwa zero robiłem? Ups, nie, siedem dwa dwa zero. Tak, dobra, to teraz tak zróbmy. dwa siedem dwa zero dwa dwa siedem zero dwa zero siedem dwa dwa zero dwa siedem. O, Jesus. Yy... Jest, zero dwa dwa siedem bodajże. No dobra, kolejny ekran. Tu nie przejdziemy. Tu nic nie ma chyba. Co dalej, ziomuś? That was really, really sad <laughs> performance. Dlaczego? It was harder than I thought it would be. You know, you're not very nice. No, nie jesteś miły. You know, I just don't care. Okej. Okay. Czy mogę iść dalej? Aha, czyli musimy jednak wybrać pierwszą odpowiedź. It was so sad that if I cared, I'd be out of tears. <laughs> I'm surprised you're not still in there. Okay, I get your point. The thing is, we no longer have interns. What does that have to do with me? We've decided to offer you a job. Really? I am as surprised as you. Can you tell me more about this job? It is quite the opportunity. You will definitely be challenged. What do you mean by challenged? It's a verb. It means we'll test your abilities. Shouldn't take too long. Okay. Do you accept this job offer? Yes. Welcome to the team, Rube. Orientation is this way. Czyli zatrudnili nas, słuchajcie. Ciekawe, czy Erik jeszcze za nami się pojawi. Raz czy dwa. <clears throat> Albo przed nami. Znaczy, nawet nie wiem, czy to był Erik. <laughs> Ale tak go nazwałem. Okej. Okay. Eh? Myślałem, że do jakiegoś biura dojdziemy. No tu las. No dobra, idziemy dalej. Gdzie jest moje stanowisko pracy, proszę państwa? W labiryncie? Ej, tam coś było, nie? A, cień drzew, dobra, myślałem, że to był cień tego typa z kartonu. Wow, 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 fuck! Co jest? Ej, no wyłączyłem to przecież. A, to pewnie jest otwarcie tego. Yy, kratki, dobra. <laughs> Ale się wystraszyłem tego cholerstwa. Ja myślałem, że tym guzikiem wyłączę tego robota, a to otworzyłem tylko tą. You escaped that wretched place.
Thanks for playing. To follow along and learn about new games, you can find me at... Także to było, słuchajcie, The Interview. Wróćmy do main menu. Heh. Dość dziwne doświadczenie. Dwa jumpscary był, jeden cichy, drugi nie. Eee, ale cały czas był taki niepokój, o co tutaj chodzi. No bardziej to jest rzeczywiście jakaś taka gierka eksperymentalna niż pełnoprawny tytuł oczywiście, także no jest jak jest. Ale całkiem mi się podobało. Fajne zagadki. Ja jestem na tak. Linka do gry macie w opisie na dole. Może coś pominąłem, także możecie spróbować sami. Na dole w opisie macie również linka do mojego fanpage'a, jeśli chcecie być ze mną poza YouTube'em na bieżąco. Kliknijcie suba, dzwoneczek, łapkę w górę bądź w dół, jeśli się nie podobało, ale mam nadzieję, że mi się, że mi się podobało. Tak, mi się podobało, że wam się podobało. <laughs> Sorry za przejęzyczenie. No i to by było na tyle. Do następnego, trzymajcie się, elo!